Minecraft, ale gdy zobaczę Conduit Powder, to film się kończy. A oczywiście naszym celem jak zawsze jest zdobycie diamentów. Dobra, lecimy szybko zabić golema. Co tu robi płaczący obsydian i sculk sensor? Dobra, ale to zadanie będzie mega łatwe, bo przecież nigdzie się ten blok nie respi. Uuu, pięć żelaza. Dobra, to może sprawdźmy, co jest w tym losowym domku. Co tu robią te dziwne bloki? Co? Creeper. Oh man. Czekajcie, w ogóle coś takiego istnieje w Minecrafcie? Co jest? Iś, iś, ej. Dobra, a więc biegniemy dalej naprzód. Nie, co tu robią te randomowe bloki? Ło, widzowie, biegnę sobie, biegnę, a tu nagle widzę taki totalnie losowy ekran, który pokazuje, że Dexy ma więcej subów od nas, rozumiecie to? Proszę, zostawcie suba i pomóżcie mi to zmienić. Ej, dobra, widzę ruiny portalu, musimy tam popłynąć. Co jest blok diamentów w totalnie losowych ruinach portalu? Ale czekajcie. Ciekawe, co jest w tej skrzynce? No co?